Prześwietna publiczności, oto mój skoropis, zaczął rzecz wydarzoną wpisywać do kronik. Przerwaliście mi pracę. Czyjże jesteś stronnik? Jestem sędzia bezstronny i naoczny świadek. Jakżeś ty piorunowi opisał przypadek? Powiedz. Myśmy widzieli rzecz całą do końca. Z ziarnka piasku dojść można do obrotu słońca, zaciekając w rzeczy wydarzonej jądrze. Królowa, jak Salomon, panowała mądrze, więc musiała być mądrą. Przy mądrości cnota. Panie Wawel, za prędka twych sądów szczodrota. Było za kulisami stać od pierwszej sceny. Komponowałem w ten czas nad popielem treny. Cóż o rodzie królowej? Z historycznych szczytów patrząc, ród jej prowadzą z kraju Obotrytów, którzy mięsa nie jedzą. Choć jeden uczonek mieni, że pochodziła z kraju Amazonek. Ale ja mu zarzucam fałsz w kroniki nocie i dowodzę dowodem i topię go w błocie. Obaczycie go piórem zabitego w trunie. Cóż powiadasz na piorun? Sądzę o piorunie, że kiedy burza bije, trzeba bić we dzwony, że gałązka laurowa lepsza od korony, bo w laur piorun nie bije, ani głowie szkodzi. Czy jesteś tego pewny? Ten, co w laurach chodzi, autor niniejszej sztuki, słusznie wam opowie, że odkąd nosi wieniec laurowy na głowie, piorun weń nie uderzył. Pochlebiasz, mój łysy, i królom, i poetom. Idź precz za kulisy.